Ale o chuj ci kurwa chodzi, ty, lecimy dwa na dwa.
Czekajcie, bo...
Ty.
E, bro, come, get the fuck out.
Dawaj, ofi, idziemy na drugą stronę.
No pa, pa. Co za agent, ja pierdolę. Jak tu grać?
Czekaj, ładuje mi się telewizor.
Chodź impreza.
No poczekajcie, śmiecie. O, już jestem. Dobra, dawajcie.
No.
Dawaj.
Kurwa, ten bez tego tłumika napierdala.
No i wyjdzie. Spokojnie, Gorgon.
Jeden leży.
No i drugi, no i drugi no został. Tam pikuje. Czekaj, walę bandaża.
Pikuje? Ale co, wybiega czy co?
No nie, nie, pikuję, spra- pikuję prawą, pikuję prawą na piksela. Ogólnie czarnuch.
Lewa, to został Filipek, on tak gra. No z dwóch rozjebie mi się wydaje. Nie wychylaj tak głupio.
On wychyla się głupio.
No niech wychyla.
Czekaj, czekaj, już jest dobrze.
Nie można na niego wybiec, nie? Bo on czeka, aż będziemy biec.
Ale jestem debilem.
Raku jebany, weź wypierdalaj, żeby nie było wstydu.
Czekaj. Dobra, ja już mam migające.
Z drugiej teraz.
Ale on daje info, śmieć.
No na piksela gra, ja pierdolę. Oła. Oberwałem w banie chyba. Nie, w koszulę. Nie, Filipka rozjebałem.
Przestań dawać, przestaniesz dawać info, śmieciu, a opi.
Nie, to Filipkę chyba rozjebałem.
Ty.
Ja Filipka rozjebałem.
Dawaj. Do ataku.
Zamknij łeb, tam na piksela gra, śmieciu.
Do ataku. Dobrze, jazda! Jedziesz, Wilczyk!
On pikuje.
Co debil,
Ty,
Co ja
ja pierdolę, weź wstań.
komandos.
robię?
Daj magii, ja nie mam magów już.
<laughs> Nie go rzucam.
Czemu mnie jakiś chłop rozjebał? Ten.
Nie wiem, kurwa, bo się wpierdolił.
<laughs>
<laughs> On się nie rusza.
Nie, ku, nie na kucaka, ty przypierdolony jesteś jakiś. A, żem wyrwał, pizda.
Leżę.
O, wstawaj, wstawaj, <laughs> M-kę bierz i lecimy dalej.
Cover. Ja jeszcze żyję. Podbiegają?
Nie, nie, nie. Jeden leży.
Znowu został ostatni.
Rozjebałeś Rozjebałeś go?
Ten jest tam obity, Wilczek.
Nie wiem.
Leży.
Dobra, dostał, dostał, dostał.
Czy nie?
Ta, dostał. Dwa razy w dziurę, zabij się. Weź magii.
Ja pierdolę.
Dwa razy w dziurę go zabij.
Ta.
Dobrze, Gorgo. Ostatnia.
Fuck up, bro.